Szanowni Państwo, przed nami jesienne wybory. Bez wątpienia najważniejsze wybory parlamentarne od 1989 roku. Polki i Polacy zdecydują, czy nasz kraj ma zostać w Unii Europejskiej, czy będziemy mieli niezależne sądy, prokuratury, czy będziemy mieli wolność słowa, czy w Polsce zostaną wolne media, które będą mogły relacjonować wszystko to, co się dzieje w kraju, czy tylko rządowe, które prowadzą działania propagandowe. O tym zadecydujemy jesienią bieżącego roku, o przyszłości Polski, o przyszłości naszej, naszych dzieci, wnuków. Już dzisiaj wiemy, że te wybory nie będą uczciwe. Partia rządząca używa wszelkich możliwych sposobów, żeby zyskać przewagę. Wykorzystuje wszystkie instytucje rządowe i okołorządowe, spółki Skarbu Państwa, ogromne pieniądze, które płyną i z tych spółek, i z różnych innych źródeł na rządową propagandę. Opozycja nie będzie miała takiego dostępu do mediów, nie będzie dysponowała oczywiście takimi środkami finansowymi, ażeby w sposób równy i uczciwy konkurować. My musimy, szanowni państwo, działać w sposób zorganizowany. Musimy wszyscy, wszystkie Polki i Polacy muszą się zaangażować w te wybory. Zarówno w kampanię wyborczą, jak i potem w przypilnowanie samego procesu wyborczego. Ażeby chociaż liczenie głosów i pilnowanie samego procesu wyborczego było pod kontrolą. Dlatego też Koalicja Obywatelska wraz z Komitetem Obrony Demokracji oraz innymi organizacjami, wolontariuszami przygotowała akcję obywatelskiej kontroli wyborów Przypilnujesz mi wyborów. Do tej akcji potrzebujemy tysięcy wolontariuszy po to, ażeby mogli być członkami komisji wyborczych, po to, żeby również zostawali mężami zaufania, ażeby przypilnowali procesu wyborczego w obwodowych komisjach wyborczych.
Już dzisiaj wiemy, że po zmianach w ordynacji będzie około 4000 obwodowych komisji wyborczych więcej. W związku z tych wolontariuszy, ludzi dobrej woli, którzy chcą uczciwych wyborów, zapraszamy serdecznie do udziału w tej akcji. Prosimy o to, żebyście zapisywali się, szanowni państwo. Podam w tej chwili stronę www.okw.koalicjaobywatelska.pilnujewyborów.pl. Można się zapisywać online, można się zapisywać również w biurach regionalnych, w biurach samorządowych, w różnych miastach, w biurach Koalicji Obywatelskiej. Oczywiście zachęcam Państwa do aktywności, przypilnujmy tych wyborów.
Szanowni Państwo, jak powiedział pan przewodniczący, pan poseł, my mamy teraz zadanie przypilnować tych wyborów. Zachęcamy wszystkich samorządowców, radnych, wszystkich działaczy organizacji społecznych, ale też mieszkańców, którzy w czasie najbliższych jesiennych wyborów będą chcieli poświęcić swój czas i pracować przy wyborach. Zachęcamy mieszkańców dużych miast, mniejszych miejscowości. Jak słyszeliśmy, mają powstać nowe lokale wyborcze, nowe obwody. My już jesteśmy przygotowani w tych, które znamy. W wielu miejscach mamy pełną obsadę, zarówno komisji wyborczych, jak i mężów zaufania, ale jeszcze w tych nowych miejscach zachęcamy wszystkich do tego, żeby wzięli udział w tym obywatelskim z jednej strony obowiązku, a z drugiej strony po prostu powinności, która nas czeka. A zatem wszyscy wspólnie przypilnujmy tych wyborów.
Szanowni Państwo, każdy, kto się zapisze, będzie na pewno wykorzystany, bowiem nawet w tych miejscowościach, w których będziemy mieli za dużo wolontariuszy, to skierujemy czy przekierujemy chętnych do mniejszych komisji obwodowych po to, żeby 100% komisji obwodowych było przez nas przypilnowane.
Szanowni Państwo, reprezentuję organizację młodzieżową, która chce działać, która chce walczyć o wolną Polskę. Musimy walczyć z wszechobecnym hejtem, który również tutaj ma miejsce. Chcemy żyć w normalnym kraju. Chcemy praworządności. My młodzi, zdolni, ambitni walczymy przede wszystkim o wolną, sprawiedliwą, ale przede wszystkim europejską Polskę, w której każdy ma swoje zdanie i ma prawo głosić swoje zdanie. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Czy są pytania do nas?
Panie pośle, niech mogę Powietrze Olsztyn.
Tak?
Mówicie tutaj Państwo, że w jednych miejscach jest dużo, już jakby macie komplet, natomiast w innych nie. W których miejscach brakuje właśnie takich mężów zaufania czy członków komisji wyborczej?
Nie jestem przygotowany, żeby dzisiaj o tym mówić, o konkretach. Mamy do wyborów jeszcze parę miesięcy, więc pracujemy, zapraszamy wolontariuszy. Każdy, kto będzie chciał pracować przy tych wyborach, znajdzie swoje miejsce. To nie jest też, chcę powiedzieć, jakiś polityczny wyczyn, tak? Bowiem pilnujemy tych uczciwości liczenia głosów, uczciwości tych wyborów dla wszystkich Polaków, obojętnie od tego, na kogo będą głosować. Po prostu te wybory muszą być uczciwe. Dziękujemy bardzo serdecznie.